Do pierwszego szybkiego, prostego konkursu.
Dzisiaj najważniejszy dzień, czwartego czerwca, ale też ostatni dzień obchodów, bo jak Państwo zapewne wiecie, obchody u nas zaczęły się już pod koniec kwietnia w zasadzie, także, także dzisiaj kończymy, kończymy cały szereg obchodów związanych z czwartym czerwca.
Mam cenne nagrody, między innymi karnet do siłowni Tropicana, a także wiedzy o tym wszystkim, co działo się przez ostatnie dwadzieścia pięć lat. Jedno pytanie, odpowiedź, nagroda. Błyskawiczny konkurs.
Na dzień dzisiejszy mamy informację, że jesteśmy jednym z nielicznych miast, gdzie obchody zostały przygotowane z taką pompą. Było szereg imprez związanych z obchodami, przy współpracy oczywiście miasta, Konińskich Domów Kultury, P W S Z w Koninie i wielu, wielu jeszcze innych organizacji. Są to osoby ze szkół ponadgimnazjalnych z Konina i również około stu studentów z Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Koninie.
Raz, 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 słychać mnie, to znowu ja, żeby zachęcić was do tego, by być tutaj z nami, chciałbym zaprosić na scenę dwie osoby.
Ja myślę, że to jest bardzo ważny dzień i wydaje mi się, że czwartego czerwca to może być taka data, z której możemy być dumni, ponieważ to u nas zaczęła się, obalono komunizm, w związku z czym uważamy, że również idea żywej flagi jest wspaniałą rzeczą. Możemy pokazać, że jesteśmy zjednoczeni, że cieszymy się.
Cieszymy się, że jesteśmy teraz w wolnym państwie, że mamy e, wolność słowa, e, że jesteśmy wolnymi ludźmi i oczywiście się jednoczymy z Polską i z krajem i to jest dla nas ważne. I chcemy być tego częścią.
Czasami właśnie rodzice wspominają, jak to było w czasach ich dzieciństwa, jak wiele rzeczy im brakowało, no jak było trudno właśnie wtedy.
Teraz mamy dostęp do wszystkiego, więc dla nas to jest trudne, żeby sobie wyobrazić, że mamy pra- praktycznie w sklepie zapałki i ocet.
W tym momencie było nawet trudno z takich rzeczy zrezygnować, choćby na, jedny, na jeden dzień.